Hej, cześć, witajcie, to ja wasz ulubiony youtuber ScoobyScoobinski. Dzisiaj pokażę wam, jak pobiłem rekord świata. Walnąłem wiadro z 200 tysięcznej kratki. Wersję bez cięć macie pierwszy link w opisie. Będzie trochę ścinać, bo to jest przyspieszone 50 razy, tego nie dało się uniknąć i bez zbędnego przedłużenia zapraszam do oglądania.